Gościem podcastu Powiat Nyski Tu i Teraz jest pan Tomasz Wróbel, dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Nysie. Witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktor, witam państwa.
Jak wygląda obecnie sytuacja na rynku pracy w powiecie nyskim? Jaki jest poziom bezrobocia? Ile osób jest zarejestrowanych w Powiatowym Urzędzie Pracy w Nysie?
Na chwilę obecną mamy zarejestrowanych 2748 osób. Stopa wynosi 7,2%. No oczywiście mamy styczeń, więc wiadomo, że w tym okresie zawsze to bezrobocie nieznacznie rośnie, ale w porównaniu do zeszłego roku stopę mieliśmy wyższą, bo było 7,3%, 2841 osób było zarejestrowanych, więc no, mamy delikatny spadek, co mnie cieszy.
Jeśli chodzi o oferty pracy, to obecnie ile jest tych ofert pracy i może jakich pracowników najczęściej poszukują pracodawcy w powiecie nyskim?
Tych ofert pracy, tak jak powiedziałem, w tym okresie zimowym jest no, zdecydowanie mniej niż mamy zawsze. W tej chwili mamy około 60 ofert pracy w różnych branżach. Sprzedawcy, branża produkcyjna, branża budowlana przede wszystkim, myślę, że związana z tym, co się stało we wrześniu, czyli z tą naszą powodzią. Tutaj zapotrzebowanie na pracowników budowlanych jest duże, ale tak jak powiedziałem, myślę, że każdy nawet z tych ofert znajdzie coś dla siebie. Jestem przekonany, że lada moment tych ofert będzie więcej.
Już pan wspomniał o powodzi. Jeśli chodzi o takie podsumowanie pomocy, jaką Urząd Pracy w Nysie udzielił przedsiębiorcom poszkodowanym w powodzi, to ilu osobom, przedsiębiorstwom udało się pomóc i jakiego rodzaju było to wsparcie?
Było to wsparcie przede wszystkim na utrzymanie miejsc pracy, bo to chyba było najważniejsze. Wiadomo, że firmy zostały zalane i częściowo nie mogły wznowić produkcji, więc to wsparcie było bardzo ważne po to, żeby bezrobocie nie wzrosło. Na chwilę obecną wydatkowaliśmy w tamtym roku 36 milionów złotych na 3100 miejsc pracy. Objęliśmy 111 przedsiębiorców. Ta pomoc będzie kontynuowana w tym roku, gdyż wystąpiliśmy, nawet wczoraj dostaliśmy decyzję o przyznaniu 60 milionów złotych dodatkowych. Ja nie wiem, czy to wystarczy. Jeżeli nie wystarczy, mamy zapewnienia, że będziemy mogli nadal występować do ministerstwa o dodatkowe środki. Liczę, że to wsparcie spowoduje, że bezrobocie nie będzie nam rosło. Oczywiście w tym okresie styczniowym, tak jak powiedziałem wcześniej, notujemy w tej chwili większą ilość osób rejestrujących się, ale myślę, że jest to spowodowane sezonowością. Nie mamy na chwilę obecną zwolnień grupowych zgłoszonych, związanych właśnie z skutkami powodzi. Myślę, że to wsparcie, które udzielamy, właśnie wspomaga przedsiębiorców i powoduje to, że tych zwolnień nie ma.
A jeśli chodzi o inne formy wsparcia, o programy realizowane obecnie przez państwa, to jakie to programy? I też od razu zapytam o te, jakie są w planach może w ciągu najbliższych tygodni, miesięcy.
Tych programów jest dużo. W tej chwili uruchomiliśmy nabór na roboty publiczne na 113 osób, to jest kwota 1 400 000 złotych. Wiadomo, że najczęściej korzystają z tego gminy.
Są to prace najczęściej proste, właśnie do usuwania skutków powodzi, prace porządkowe i z tego gminy bardzo chętnie korzystają. Mamy ponad 20 wniosków złożonych. Muszę też powiedzieć, że ten 1 400 000 to na pewno nie będzie wystarczająca kwota, ale z całą pewnością pojawi się rezerwa, z której my jako Powiatowy Urząd Pracy w Nysie z pewnością skorzystamy i zwrócimy się do ministerstwa o dodatkowe pieniądze. Dodatkowo uruchomiliśmy programy stażowe. Mamy tutaj przeznaczonych ze środków krajowych, bo zaraz o środkach europejskich powiem, 600 tysięcy złotych i chcemy objąć 250 osób programem stażu. Staż jest najczęściej dla osób młodych po to, żeby zdobyły kwalifikacje, po to, żeby miały co wpisać w swoje CV, ale również dla osób starszych, które być może chciałyby się przekwalifikować, zdobyć nowe doświadczenie, nowe kwalifikacje, więc tutaj nie ma jakiegoś przedziału wiekowego dla osób, które mogłyby czy nie mogłyby skorzystać z takiej formy wsparcia. Planujemy też uruchomić dofinansowanie, w zasadzie uruchomiliśmy od 15 stycznia dofinansowanie dla osób 50+. Tutaj przeznaczymy kwotę 350 tysięcy złotych. Z takich ważniejszych programów 1 700 000 złotych przeznaczymy na doposażenie miejsc pracy, czyli na stworzenie miejsc pracy dla przedsiębiorców. Myślę, że jest to niezwykle ważna forma wsparcia, gdyż tutaj planujemy stworzyć około 40 nowych miejsc pracy. Pracodawcy chętnie sięgają po tą formę wsparcia, gdyż to jest w wysokości sześciokrotności średniej krajowej. Za to można stworzyć stanowisko pracy, na przykład jeśli jest to stanowisko biurowe, to można zakupić sprzęt biurowy, biurka, w zależności od tego oczywiście, jeżeli na przykład magazynier, można wózek widłowy kupić, tak. Także tutaj nie ma jakichś ograniczeń co do stanowiska pracy. Tutaj my nabór planujemy pierwszy w lutym, drugi w czerwcu i oczywiście, tak jak wspomniałem wcześniej, też jeżeli pojawi się rezerwa, oczywiście będziemy sięgać po to, żeby zwiększyć pulę tych środków. Planujemy również bardzo ważny program. Tutaj przeznaczyliśmy 300 tysięcy złotych, chcemy objąć 55 osób na środki na podjęcie działalności gospodarczej, tak żeby w tym naszym powiecie powstawało coraz więcej firm. Myślę, że niezwykle ważny program, gdyż efektywność programu jest na poziomie około 90%. 90% firm, które uzyskały od nas wsparcie, nadal działa tutaj na naszym lokalnym rynku i rozwija się bardzo, bardzo dobrze. Dodatkowo również mamy środki na zwrot kosztów opieki nad dzieckiem oraz środki na przykład na zwroty kosztów dojazdu do pracy i zakwaterowania bądź badania lekarskie. Ale teraz uwaga, dodatkowo udało nam się pozyskać prawie blisko 7 milionów złotych ze środków europejskich, tak zwane FEO, czyli Fundusze Europejskie dla Opolskiego. Również te środki zostaną przeznaczone na te programy, o których przed chwilą wspomniałem. Jeszcze mamy środki 800 w kwocie 833 tysiące złotych na Krajowy Fundusz Szkoleniowy. Jest to program przeznaczony dla pracodawców na podnoszenie, czyli nie dla osób bezrobotnych, dla pracodawców na podnoszenie kwalifikacji pracowników już zatrudnionych w firmach. Program ten cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. Tutaj pierwszy nabór planujemy już w lutym. Jeżeli będą dodatkowe środki, to oczywiście kolejne nabory będziemy planować. Czyli łączna kwota, jaką Powiatowy Urząd Pracy na chwilę obecną ma do wydatkowania, to jest blisko 12 milionów złotych na wsparcie lokalnego rynku pracy.
A jak zapowiada się rok 2025 na rynku pracy w powiecie nyskim? Już pan pokrótce o tym wspomniał, ale jakie są państwa prognozy?
Prognozy są takie, a przynajmniej chciałbym, żeby takie były, żeby to bezrobocie nie rosło, a spadało. Wiadomo, że w skali kraju bezrobocie, jeżeli dobrze pamiętam, jest na poziomie 5,1, u nas, tak jak powiedziałem, 7,2, ale w powiecie nyskim to bezrobocie zawsze było nieco wyższe. Liczę, że te programy i wsparcie przede wszystkim popowodziowe dla przedsiębiorców nie spowoduje wzrostu bezrobocia, a chciałbym, żeby ono sukcesywnie spadało i jestem przekonany, że tak właśnie będzie.
Na pewno też takim wydarzeniem, które może się przyczynić do tego spadku poziomu bezrobocia, są targi pracy. Czy odbędą się również w tym roku?
Ten rok jest dla nas trudny, gdyż tak jak wspomniałem, powódź spowodowała to, że tak naprawdę, ja powiem tak, my w skali kraju, w skali roku wydajemy około 14 milionów złotych rocznie. Powódź spowodowała to, że w półtorej miesiąca musieliśmy wydatkować 36 milionów złotych. Dodatkowo teraz 60 milionów pozyskaliśmy, o których wspomniałem, więc jest to trudne z punktu widzenia takiego technicznego, żeby to wydatkować, bo wiadomo, mamy ograniczone zasoby kadrowe. Ale targi odbędą się. 11 kwietnia planujemy duże targi pracy, jeszcze większe niż w tamtym roku, gdyż będziemy mieli około 60 wystawców. Odbędą się w hali Nysa i już serdecznie zapraszam. Lada moment pojawi się na naszej stronie informacja zachęcająca pracodawców do wzięcia udziału w targach, jak również będziemy zapraszać osoby bezrobotne. Kolejnym ciekawym wydarzeniem, które organizowaliśmy pierwszy raz w tamtym roku, jest piknik, tak zwany piknik z mundurówką, czyli targi pracy służb mundurowych. Tutaj też zapraszam wszystkie osoby, które są zainteresowane służbą, czy to w policji, czy w wojsku, żeby zapoznać się z charakterystyką tej pracy. Targi cieszyły się w tamtym roku bardzo dużym zainteresowaniem i myślę, że w tym roku będzie podobnie.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.